Każdy z nas w wędkarstwie szuka czegoś innego. Jedni chcą odpocząć od rutyny i obowiązków. Dla innych jest to możliwość urwania się z domu i spędzenia czasu z kolegami. Część chce po prostu złowić rybę. Dla mnie w wędkarstwie liczy się przede wszystkim przygoda, a ta zaczęła się już na etapie pakowania. Tak wygląda bagażnik i to są tylko moje rzeczy. A Piotrek właśnie zaczyna wynosić kolejne.
Drugie podejście.
Po dwudziestu minutach pakowania Piotrek wziął boks, bo się nie zmieścił. Po długich negocjacjach i ustaleniu bagażowych priorytetów udało mi się domknąć drzwi samochodu i wyruszyliśmy w kierunku Gdyni. O dziwo podróż przebiegła bez jakichkolwiek problemów i po szybkim rozłożeniu namiotu udało nam się jeszcze na chwilę wyskoczyć na belly boaty. Pierwsza z beli.
Dosłownie chyba z drugiego czy trzeciego rzutu, nie?
No.
Słoneczko zachodzi, ale ryby jeszcze są.
A i blacha belona.
Pokaż na co.
Pokazuję. Rybkę wypuszczę. Weź Piotruś.
To co, szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia.
Jest rewelacyjne, pogoda jest wyśmienita. Udało nam się przyjechać chyba na ostatnie kilka minut jeszcze tych brań. Zwodować belly boaty. Mieliśmy po rybie. Nam po jednej spadła, ty jedną wyciągnąłeś i zrobiła się cisza. Wypłynęliśmy trochę dalej, za trzecią rewę. Szukamy ryb na głębszej wodzie, ale niestety na razie jest cisza. Jak wyjdzie słońce, pewnie się pokażą rano. Jak uważasz?
Właśnie, jak wyjdzie słońce rano, <laughs> bo, bo jest wieczór, więc złapaliśmy ostatnie trzydzieści minut, myślę, łowienia.
Ale błyszczał. Ale spadł. Tam na głębokiej wodzie popatrz.
No to jak, mów, to jak mówiłem, <laughs> złapaliśmy ostatnie trzydzieści minut i chyba je przeciągniemy o kolejne trzydzieści.
Nie ma.
No to do zobaczenia jutro, albo jeszcze dzisiaj. Kolejne rzuty nie zaowocowały już kontaktem z rybami, a ja dopiero pod koniec dnia doceniłem ekwipunek przywieziony przez Piotrka. Nie zdradzając wszystkich szczegółów, wspomnę tylko, że tego wieczoru raczyliśmy się dziczyzną w towarzystwie grillowanego camemberta i domowego chleba. Nie siedzieliśmy jednak długo, bo sobota zapowiadała się bardzo intensywnie. W miejscu, gdzie łowiliśmy wczoraj, jest kilkadziesiąt osób. Dzień zaczynamy od łowienia z brzegu, ale coś czujemy, że za godzinkę, no może dwie, ładujemy się na belly boaty, odsuniemy się troszkę od brzegu i te miejsca, które widać za mną, będą obłowione od strony morza, a nie od strony brzegu, tak jak większość. To będzie nasza przewaga. I dwa słowa o sprzęcie. Naszym głównym orężem były wędki Progressive. Ty jaki masz model, Piotrek?
Do trzydziestu pięciu gramów wyrzutu.
Do trzydziestu pięciu gramów, trzy zero pięć długości. Ja troszkę lżej do dwudziestu ośmiu gramów. No ale ja tak naprawdę łowiłem głównie na przynętę od piętnastu do trzydziestu gramów. Ty tam widziałem trochę ciężej potrafiłeś pociągnąć.
Troszkę ciężej, do, do czterdziestu gramów wyrzutu, tak.
czterdzieści latały, tak. No i jak wrażenia, bo ty po raz pierwszy łowiłeś na te wędki.
Wiesz co, nie ukrywam, że też chciałem, dlatego wziąłem wędkę mocniejszą, chciałem sprawdzić, no bo z doświadczenia wiem, co prawda takiego delikatnego, bo ja na belonach jestem po chyba czwarty raz, natomiast bardzo mi się to wędkarstwo podoba. No i chciałem mieć wędkę taką, która pozwoli mi w takich trudniejszych warunkach, jak będzie mocniej wiało, czy jak ryby będą gdzieś oddalone, do nich się dobrać, więc zakładałem blachy czterdziestogramowe. Myślę, że mógłbym założyć też większe, chociaż nie polecamy <laughs> przeciążania wędek.
Nie, nie przeciążamy wędek.
Natomiast na tych czterdziestu gramach bez problemu wędka sobie radziła, pozwalała mi posłać ją bardzo daleko, a Jeżeli udało się dobrać do jakiejś tam rybki, to faktycznie fajnie amortyzowała każde jej tam gwałtowne zrywy i pozwalała ją tak w miarę bezpiecznie doholować.
Tak.
Oczywiście o ile była tam, jak to belona, dość dobrze, do, dobrze wpięta.
Dobrze wpięta, tak, one potrafią trącić tylko.
Nie, nie było, nawet jak były czasami, tak wiesz, miałem takie ryby gdzieś tam, które złapały za czubeczek, to, to gdzieś tam te, te odjazdy i, i ta praca wędki myślę, że też troszeczkę pomogła. Gdyby była sztywniejsza, no to widziałem, że chłopacy niektórzy łowili tutaj na takie pały, to, to, to faktycznie bardzo dużo im tym, tych, tych ryb spadało.
Tak. Ryby tam częściej spadają.
Nie? Tam...
No zwłaszcza, że używamy plecionek, no bo jednak jeżeli chcemy osiągnąć daleki dystans, to te opory wiatru muszą być jak najmniejsze i tutaj plecionka, my używaliśmy czternastek.
Tak, tak. Mhm. Tak, tak.
Z jednej strony myślę taki kompromis.
Mhm.
Jeszcze nie tnie palców przy zarzucaniu, a jest już na tyle cienka, żeby faktycznie daleko posłać te przynęty.
Mhm.
No i skoro jesteśmy przy przynętach, blaszka belona, bo chociaż pudełka mieliśmy wypchane, tak, mieliśmy wypchane różnymi, różnymi przynętami, no to belona tutaj robiła robotę.
Łowiliśmy tylko na belony.
Zresztą też osoby, z którymi łowiliśmy, często mówiły, jest taka blaszka Mikado Belona, to w ogóle kosi ryby.
Tak.
I faktycznie tak jest, ona ma dopałkę z fluorokarbonu, więc ta kotwiczka jest troszkę dalej odsunięta. A jak wiadomo, belona ma długi dzióbek, więc ta odsunięta kotwiczka pozwala nam skutecznie zaciąć rybę. Ja często łowiłem na piętnastkę, dwudziestkę, no troszkę mocniej, troszkę dalej, dwudziestki, trzydziestki, czterdziestki.
Mhm.
No i to, to, to był klucz tak naprawdę do sukcesu. Z daleka, z daleka, bo w ciągu dnia, w zasadzie rano, były dość blisko brzegu.
Jest. Kurna, spadła znowu. Spadła. Ja nie mogę. Jest. To poczekaj, zanim się cofniesz do tyłu, to mi zrobisz ładny filmik. Kurde, nie zrobisz. Tak to jest. Warto rzucać, nawet jeżeli e, ryba nam spadła, bo one pływają stadami. Więc e, to, że jedna spadła, to nie znaczy, że zaraz druga nie weźmie. I szybko ten rzut wypada powtórzyć. No i tak było tym razem. To poproszę fotkę. Łowiliśmy głównie z belly boata, no jednak z brzegu dużo ciężej było się dobrać do ryb, a dzięki belly boatom mogliśmy troszkę się odsunąć.
I mieliśmy wygodniej.
No mieliśmy dużo wygodniej, dużo wygodniej, bo jednak stanie e, tak naprawdę po skraj woderów w wodzie nie jest niczym przyjemnym. My siedzieliśmy sobie wygodniej i mogliśmy obławiać miejscówki zupełnie z drugiej strony, inaczej niż większość osób. I to nam dało pewną przewagę, a na pewno dało nam dużo więcej komfortu w tym łowieniu. Natomiast jeden tip dla osób, które planują łowić w morzu, a może nawet nie tylko w morzu, lina.
Lina.
Lina i co? I kotwica.
Kotwica nie jest żadnym problemem, ponieważ jakichś takich kamieni, które możemy tam bezpiecznie sobie przywiązać do liny nad morzem jest, jest sporo. Na pewno Wam, słuchajcie, to bardzo ułatwi, bo nawet jeżeli czasami wydaje się, że jest flauta, to spycha, spychało nas praktycznie cały czas w stronę otwartego morza. Też byliśmy na warunkach takich załamania pogody i mieliśmy tą obawę, że w każdej chwili może ten wiatr gdzieś, gdzieś tam ponieść dalej, więc tutaj...
Tak, to racja. Więc lina, kotwica załatwiła nam, nam temat.
Mm.
Druga ważna rzecz, złapcie sobie jakieś punkty orientacyjne, tak żeby widzieć, czy za bardzo nie oddalacie się od brzegu, bo pod koniec dnia powrót na plażę naprawdę może być ciężki, nogi odmawiają posłuszeństwa, mimo tego, że siedzimy wygodnie, to jednak trzeba się troszkę napedałować.
To jest morze, Łukasz, i tutaj warunki zmieniają się dosłownie w sekundę, jest naprawdę niebezpiecznie, więc, więc no, telefon komórkowy, bo wiadomo, nikt nie będzie miał ze sobą nawigacji, ale jeżeli pływamy, pływamy na bellyboacie, to w razie jakiegoś tam niebezpieczeństwa, gdyby nas zaczęło nieść, to może wiadomo, za jakiś czas tam tego y, zasięgu już nie będzie, jak nas poniesie za daleko, pogoda się zmieni, więc warto mieć ze sobą jakiś tam telefon i, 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 i tą kotwicę, która nas, nam nie umożliwi
To racja. Na pewno. <laughs> No stanie w miejscu tak naprawdę i oszczędzenia trochę sił. Ale jak mówię, złapanie kilku punktów orientacyjnych, cały czas obserwujcie, czy nie jesteście zbyt daleko od brzegu, bo jak mówię, zwłaszcza pod koniec dnia ten powrót jest już ciężki, a sił może zabraknąć <laughs> w nogach.
w nogach. Mogą złapać skurcze czasami.
No dokładnie tak, no pamiętajmy, że temperatura wody w Bałtyku jeszcze teraz jest, jest dosyć niska. Mm, więc co, dużo rozwagi, ale zabawa też jest przednia.
My kończymy już nasz wyjazd. Pogoda jest piękna i właściwie to jest najładniejszy dzień, odkąd tu jesteśmy. No ale niestety trzeba się zbierać, trzeba jechać do domu. Więc Wam życzymy wszystkiego dobrego. Spróbujcie połowić belony. No i do zobaczenia nad wodą.
A ja, póki Łukasz będzie się pakował, pozwolę sobie oddać ostatni rzut. <laughs>
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem.